Nie sprzedałby tego?
Kurna, pewnie ktoś by się znalazł na.
Głos mówi, że to przepalone i nic z tego nie będzie.
Kawałek i tak musimy zabrać, bo będę potrzebował kawałek do tamtego podwozia, co mamy. A resztę na pół i tyle. I to ile to już leży, kurna, ze 2 lata. Dobra, ognia mi daj tylko, kurczę.
Chcieliśmy to całe wrzucić, ale to jest za ciężkie, bo to 3,5 tony waży. To forklift tak 1,5-2 tony podniesie, no. Mogłoby go wywrócić. No tu jeszcze samochody stoją obok. No tu do tego kontenera to chcemy wrzucić. O!
No, zaczyna chodzić.
Coś się dzieje.
Dobra, ostatnie cięcie. Tam uważaj, Grzechu, żeby nie odbiło nic. No.
Tak się pali, nie? <laughs> Daj tą gąsienicę od razu przepierdol.
To co? Gąsienicę tylko i...
No bo mamy jeszcze jedną taką shredderkę i potrzebujemy tak na zapas sobie zostawimy w razie czego, jakby się tamta zepsuła, no to już weźmiemy sobie tą, a jak nam będzie potrzebna, to szkoda tego na złom wyrzucać, nie?
Grzechu, podjechałbyś wózkiem, spróbował podnieść do góry, czy do końca upalonej.
Może puści, no.
O! Teraz.
No i co? Wyciągniemy ją forkliftem.
Wiesz co? Albo byś tylko odchylił może na boki, złapał za środek i tym wózkiem wrzucisz nawet, nie?
A, no.
Trochę przyrdzewiały.
Naoliwi się.
No!
Musimy butlę ściągnąć i to forkliftem wrzucimy do kontenera, nie?
Ale to do tej 50 czy tam?
No, do tej 50, no.
To? Tu? No to dobra. Ty, tylko tam uważaj, bo auto z drugiej strony, nie?
Ja tego auta tam nie postawiłem.
<laughs> A to co, chcesz podczepiać? Nie!
No.
A kto będzie to odczepiał w kontenerze? Na widły, przesuń to sobie może w bok i widłami, wiesz?
No to na widłach to nie będzie pewne. No spróbujemy, dobra.
To trochę waży.
O, ciężkie.
Grzesiek! Zajedź z tamtej strony i przez samochód.
Przez auto?
<laughs> Tylko łapy se opuść, nie?
Ile tam jeszcze?
No i jeszcze wysuń. Dobra, możesz rzucać.
I pro...